Ostatni dzwonek w szkole numer dwadzieścia cztery imienia Marii Konopnickiej we Lwowie z powodu trwającej wojny nie zabrzmiał tak uroczyście jak zwykle. W zakończeniu roku szkolnego wzięli udział tylko uczniowie klas pierwszej, dziewiątej i jedenastej. Cała uroczystość była transmitowana przez internet, tak by mogli wziąć w niej udział również uczniowie, którzy wyjechali z kraju.
Wojna sprawiła to, że część dzieci wyjechało do Polski. Z dwustu pięćdziesięciu jeden uczniów naszej szkoły, którzy zaczynali rok szkolny we wrześniu, no to kończą sto osiemdziesiąt, a reszta właśnie się znajdują teraz za granicami państwa ukraińskiego.
W tym roku do matury przystąpi dwudziestu jeden uczniów tej szkoły. Po zdaniu egzaminów kilka osób zamierza zostać na Ukrainie i tutaj kontynuować naukę. Ale większość absolwentów planuje wyjechać na studia do Polski.
Planuję postępować na wyższe studia do Polski. Będę podawać do Krakowa, do Wrocławia, do Rzeszowa lub do Warszawy jeszcze chcę.
Ten rok był e, bardzo trudny. Z początku kwarantanna, teraz wojna, czyli nie tak często, często się widzimy. I właśnie te spotkania to takie najmilsze wspomnienia.
Lubię szkołę przede wszystkim za ludzi, którzy tu są, z którymi uczyłam się i którzy tu pracują, za całe grono pedagogiczne, bo z każdym rokiem nauczania się tutaj e, zrozumiałam, że po prostu nasza szkoła jest no, na, na bardzo wielkim poziomie i nasi nauczyciele no, nie są najlepsi.
Przede wszystkim wytrwałości w dążeniu do celu, wiary w siebie, mimo tej sytuacji trudnej, która jest, aby ta wiara w was trwała, żeby każdy osiągnął to, o czym w tej chwili marzy. Dostał się na wymarzone studia, znalazł dobrą pracę, aby ta droga w dorosłe życie była udana. Wszystkiego wam najlepszego życzę.
Latem wszystkie lwowskie placówki oświatowe będą przygotowywane, by zapewnić odpowiednią ochronę uczniom i nauczycielom. Mieszkańcy wschodniej Ukrainy, którzy znaleźli tymczasowe schronienie w szkołach, mają być do końca sierpnia przesiedleni w inne miejsca. I jeśli sytuacja na froncie na to pozwoli, to Ukraińskie Ministerstwo Edukacji i Nauki chce od pierwszego września wznowić stacjonarne nauczanie we wszystkich szkołach.